Jesteśmy w BioVitaMed w Tarnowie. Mamy tutaj windę, nie ma, albo nie marka Kleemann. Tak wygląda. Na dół jedziemy. Otech zamontował z Kleemann. Jedziemy w dół. Cześć. Nie, całkiem, całkiem nawet taki sobie winda. Tam jest Biedronka. No i tutaj tak wygląda winda. Otech zamonto... Ten Kleemann zamontowany w dwa tysiące czternastym. Jestem trochę chory. I w dół i wychodzimy. Nie gada nic, nie ma żadnego gongu. Tak wygląda, taki trochę duży. Taki zwykły. Nie zło. Jeździ cicho, fajnie. Więc zwykła winda. Dzięki za oglądanie.